Breaking Bad to jeden z najbardziej kultowych seriali w historii telewizji, którego akcja toczy się w Albuquerque w stanie Nowy Meksyk w USA. Ta malownicza i pełna kontrastów kraina stała się nieodłącznym elementem narracji serialu. W tym filmie odkryjemy tajemnicze miejsca, w których kręcono najważniejsze sceny oraz zobaczymy, jak te lokalizacje wpłynęły na atmosferę serialu. Hooligans Tavern. Biuro Saula Goodmana. Ponieważ żadna pielgrzymka w Breaking Bad nie byłaby kompletna bez ukłonu w stronę Saula, zadbaliśmy o to, aby uwzględnić lokalizację Hooligans Tavern, gdzie można napić się piwa i złożyć hołd najbardziej obrzydliwemu prawnikowi na południowym zachodzie. To tutaj kręcono zewnętrzną część biura Saula. Dom Waltera White'a. Dom, który pełnił funkcję rezydencji Państwa Białych, jest własnością prywatną. Został otoczony ogrodzeniem po tym, jak stał się popularnym punktem turystycznym, przyciągającym fanów serialu z całego świata. Wiele osób zaczęło przyjeżdżać na ulicę, gdzie znajdował się dom, tylko po to, aby zrobić sobie zdjęcie albo obrzucić dom pizzą, tak jak było to zrobione w serialu. W związku z tym właściciel domu zdecydował się na zainstalowanie ogrodzenia w celu ochrony prywatności swojej rodziny i uniknięcia uciążliwości związanych z turystami. Ace Metals. W całej serii było kilka oddzielnych lokalizacji, które tworzyły złomowisko z serialu, ale tylko jedno było świadkiem końca RV Walta. Ace Metals. Ta lokalizacja jest nadal działającym zakładem recyklingu metali. Możecie poszukać części pozostałych po RV Waltera. Twisters Restaurant. Kierownik lokalnej restauracji Twisters liczy od 30 do 40 fanów dziennie, którzy podjeżdżają samochodami i taksówkami, czasem prosto z lotniska, wszyscy ciekawi poznania prawdziwego Gustavo Fringa. Popularność Breaking Bad była świetna dla biznesu, ponieważ zainteresowanie restauracją przyniosło dodatkowych klientów i zyski. Fani są podekscytowani, kiedy mogą zasiąść na najbardziej pożądanym miejscu w tej restauracji, czyli na miejscu, w którym spotkał się Walter White z Gustavo Fringiem. Myjnia samochodowa Octopus. Podczas gdy Walter i Skyler mogli używać swojej myjni samochodowej A1A do czyszczenia brudnej gotówki, prawdziwy odpowiednik Octopus Car Wash koncentruje się niestety lub stety głównie na samochodach. Możesz tam umyć auto lub po prostu zrobić sobie kilka zdjęć, ponieważ budynek jest otwarty dla turystów. Delta Linen Supply. W głębi piwnicy tej pralni może nie znajdować się superlaboratorium, ale nadal możesz odwiedzić to miejsce, które przygotowało scenografię dla wielu napiętych chwil pomiędzy Heisenbergiem a Fringiem w sezonie czwartym.
Rezydencja Pinkmanów. Kwas fluorowodorowy, rozpuszczające się ciało w wannie i kupa mięsistych kawałków w całym korytarzu. Czyli witamy w domu Jesse'ego Pinkmana. Lokalizacja fikcyjnego domu Pinkmana zmieniła się podczas produkcji drugiego sezonu, ponieważ pierwotni właściciele domu sprzedali nieruchomość, której cena wynosiła lekko ponad 1,5 miliona dolarów. Java's Joe. Siedziba Tuco ma charakterystyczny wygląd. W rzeczywistości jest to lokalna kawiarnia o nazwie Java's Joe's, która serwuje wspaniałe śniadania, wypieki, a także muzykę na żywo. To ten budynek wysadził w powietrze Włodzimierz Biały. Rezerwat Tuhaile
To'hajiilee Indian Reservation.
to idealny punkt na wycieczkę drogami Breaking Bad. Było to pierwsze miejsce, w którym Walt i Jesse zaparkowali laboratorium metamfetaminy i także było to widoczne miejsce w kulminacyjnym momencie serii. Dawniej znany jako rezerwat
Canoncito.
Tehaile jest częścią narodu Navajo między trzema południowo-zachodnimi hrabstwami Nowego Meksyku. Suchy, skalisty teren ma wyjątkowe piękno. Chociaż produkcja serialu już dawno się zakończyła, wpływ sukcesu Breaking Bad na Albuquerque jest widoczny na każdym kroku. Opakowania z krystalicznie niebieskim cukrem, piekarnie sporządzające pączki z niebieską metamfetaminą i salon kosmetyczny oferujący linię soli do kąpieli Bathing Bed. To tylko niektóre z lokalnych atrakcji o tematyce Heisenberga, które można znaleźć. Jak na miejsce, które było głównie znane z corocznej Balloon Fiesty, mroczny i brutalny charakter serialu nie powstrzymał Albuquerque ani jego mieszkańców przed przyjęciem całej uwagi, jaką Breaking Bad przyciągnął do miasta całym sercem.